Zmordowana Kasia Cichopek chwali się, że spalila kalorii. Tak wyglada jej weekend z dziećmi. Kasia Cichopek po rozwodzie z Marcinem Hakielem dzieli się z bylym mezem opieka nad dziećmi, Helena i Adamem. Aktorka najwyraźniej każda chwilę spędzona z pociechami chce wykorzystać w pełni. Czym chętnie chwali się w mediach społecznościowych. Sam Marcin Hakiel udzielił niedawno szczerego wywiadu, w którym wspominał rozwód z Cichopek i wyjawił, przez co przechodzili wtedy ich dzieci. Nie przerzucaliśmy się oskarżeniami. Były ze dwa trudniejsze spotkania w kancelarii. Ale później doszliśmy do porozumienia, żeby to szybko zakończyć ze względu na dzieci, mówił tancerz w rozmowie z Wprost. Mamy opiekę naprzemienna, ale są momenty, że dzieci potrzebują trochę więcej jednego czy drugiego rodzica i podchodzimy do tego dorosle. Nie ma z tym problemu. Jeśli dziecko w tygodniu jednego rodzica chce wpaść do drugiego, bo czegoś potrzebuje, chce spędzić trochę czasu z nim, idziemy sobie wtedy na rekę. Myślę, że to jest bardzo istotne, bo dzieci też mają swoje przeżycia, swoje potrzeby i czasem potrzebują coś przegadać czy po prostu przytulić się do tego drugiego rodzica. To jest naturalne, wyjawił Hakiel. Ten weekend to Kasia Cichopek spędziła z dziećmi, czym pochwaliła się w mediach społecznościowych. Aktorka postawiła na aktywny wypoczynek. Zmordowana opowiedziała o swoim treningu, w którym towarzyszył jej syn, Adam. Śniadanie zjedzone, pięć kilometrów przebiegniętych z najlepszym trenerem, moim synem, napisała na Instagramie Katarzyna Cichopek. Po czym opowiedziała, że dzięki temu joggingowi spalila trzysta kalorii. Wyraźnie wycieńczona, ale szczęśliwa zdradziła, że popołudnie planuje spędzić z córka, endorfiny szaleja. Teraz kawa i przytulanki z córcia. Wspaniała niedziela. Wam też takiej rzeczy, napisała prowadząca pytanie na śniadanie.